No dobra, no to widzimy się jeszcze raz w tej samej koszulce, dziwnym trafem, ale po prostu co tydzień zawsze mam tą samą, tak, tak mam tygodniowo, e, tak tygodniowo się ubieram, a ze mną e, wirtuoz, e, pianista, e, mówią e, o nim za granicą same superlatywy, także tak to on, Olek, dla niektórych Aleksander, Hades, e, e, Miśkiewicz.
Uuu. Hej, cześć, siemanko.
Siemano, także tutaj sobie pikniemy. Y, Dzisiaj zagramy sobie dwa guardianiki. Jeden będzie z pompami, drugi będzie z pistolami. Y, Ja cię już szukam. Jesteś w grze?
Jestem, jestem.
Jesteś. Dodam cię, pewnie za pierwszym razem nie zadziała, jak to zwykle działa w tym Valve, że nie działa jak działa.
Chwila prawdy.
I dobra, zaczniemy sobie od dziewiątki, czyli zagramy sobie z pistolecikami. No. W ogóle nie wiem, czy wiesz, ale ostatnio y, otrzymałem z powrotem moją pierwszą kosę, którą miałem w C S G O.
Nie wiem, jaka to była.
To była Good Knife Night, nazwana maczeta.
O kurde.
Pierwsza maczeta moja. Niestety nie była w StatTraku, więc nie ma tych, ale yy, wspomnienia wracają, tak? Pierwszy, gdzie byłem z tej kosy.
Kurwa. A, a jaki ten stan?
Yy, słuchaj, to jest chyba Minimal Wear. Także ona całkiem, całkiem ładnie wygląda. Nie ma, nie ma rysek, chociaż tak na rogu ma trochę.
O.
Dobra, ty.
Jest meczek. A co, zdropnąłeś, czy kupiłeś ją wtedy?
Jest i mecz. Nie, kupiłem ją wtedy. Tam uważać, bo nie można wybiec za mapę. Bo cię może zabić. Dobra, musimy z pistoli zabić się z klasa. Będziesz mógł digla poćwiczyć, bo ty dobre tam e, bombki dajesz z digla.
Będzie taki ale kupowany. A gdzie się można tutaj skampić?
Słuchaj, właśnie. Ty pod nami biegnie jakby. Ty smoke na bez. Flash. Wchodzą.
Ty, o kurde. Zek.
Bez już. Nie możemy podło- dać im podłożyć.
Ty, plecy! Smoku.
Co jest? Ej.
Jeden smok gdzieś tutaj. Dwóch, dwóch, dwóch. I pod nami. Gdzieś smoku tutaj. O, elegancko.
Klasa. Muszę sobie dać bind X slot dwanaście, żeby móc wyciągnąć trzy kawę i sobie zaaplikować.
Ja to pod zero mam. Musiałem ostatnio bindować, bo kłopoty były na misji.
O, teraz będzie trochę ciężej, bo mają kałaszki.
O, biało.
Oj, zginę chyba.
John. Oj, nie John.
Jest po prawej, po prawej na blisko. On na strzał w sumie, wiesz?
Dobra.
No dobra, i od nowa, no niestety, no. Pierwszy raz tą mapę gramy, tak? Wiesz, nie znam kątów.
No to prawda akurat. Nie wiadomo skąd przychodzą.
Tak, ale chyba najlepiej jest gdzieś tam na górze, gdzie stałeś, albo przy besie grać.
O.
Chyba tam za tobą nie przychodzą, ale nie jestem pewien, czy stąd przychodzą.
Na pewno teraz stąd przyszli. Też. Do dworu. Oj, biało.
Ty, jakiego smoka dostałem, nic nie widzę.
Dwóch B S. Na pochodzie.
Ty, trzeba próbować one-tapy strzelać. Bo wtedy więcej punktów.
W smoku gdzieś chyba tutaj.
Ta, on o mnie wie w ogóle. Ty! Ja na łoku wszystko przeszedłem i mi skasował.
Doing perfect. Don't let up.
Brawo, fejkowo.
On cały czas... Plantował chyba. Znaczy nie wiem, dziwnie to wygląda. No i nie mam na digla.
Ty nie, nie wiem, gdzie się ustawić, żeby tutaj dobra miejscowa była. Ty,
No właśnie tu stałem wcześniej i... Patrz, patrz co tu się dzieje.
ty jaki execute leci.
No ja wcześniej też tak dostałem, idealnie tak samo. A i oni widzą przez smoki, przynajmniej mnie. O.
Ty, mnie też.
No dobra, dobra, to się wytnie. Yy, teraz na serio już.
Gil, stay focused and you'll both come home.
Nie, tamta miejscowa jest słaba, bo odcinają smokiem.
No górną też odcinają. Nie wiem w sumie jak to można tam siedzieć.
No, ja bym tam na górę szedł, tam jakoś wygraliśmy.
Nie, nie pójdę lepiej. Dobra.
Daj mi fragę jeszcze.
Wiesz, wiesz. Przy B S powinien być.
Nie wiem, biega w kółko chłop. Nie, nie, jest tu gdzieś... Za ścianą mnie, skacze, nie wiem.
Gotowo? Czemu sobie plac <laughs> tutaj?
No, może, bo jest jeden, możesz podbiec. Patrz, posłuchaj co on robi. Tam nie możesz być ten. No chodź do mnie, posłuchaj se. O.
O!
A, bez headzi.
Looks like you two are having fun.
Elegancko.
Well, stay focused.
Dobra, nie będzie na digla niestety.
We have a war to win.
Jakiś five sevenik na blisko gdzieś.
No chyba muszę. Ja chyba tu zostaję, powiem ci.
Ja, w sumie podoba mi się ta mapa. Taki potencjał by miała jakąś ta mapę normalnie. Uff.
Dobra, zostawiam ci. Siadło to.
Don't get cocky.
Uff.
O!
To rzuć mi digla.
The battle isn't over yet.
Leci. To jest ten skinek z, z tego Mirażu.
A, wiem, widzę, dobry jest.
Elegancki.
Ty, zastanawiam się, muszę jeszcze jedną rzecz spróbować. Tu daję smoka.
Tam na wyjście dałem.
Nie. Leży jeden, ale zaskoczył mnie.
Dół wyszło. Trzech, czterech.
O, możesz chować, ja tu mam one way'a. Ty, ale on mnie do mnie strzela normalnie.
You're turning the tide.
Powiem ci, że smok...
Nie, nie mają chyba smoku.
No nie działa, nie działa. Dobra, wracam tutaj. Ty, bo oni rzucają... Robię tak, może im zgaszę.
Uff. Kontra. Antystraty. Wchodzą.
No,
Dawaj, tutaj jest.
no mam reload.
Looks like you found a rhythm.
Uff. To chyba jednak najlepsza miejscówka.
No.
Ty, pa, można jeszcze tak robić.
No w sumie. Cinam lewo.
One way na schody leci.
Bez już.
Przypalą się, będą na strzał.
Nie.
O nie.
<laughs> O nie!
A, a ile nam brakło? A jednego fraga brakło.
Jednego no, ostatni.
Enemies inbound.
Mogę biec po bombę. No nic.
Nie no, takiego ciosa dostałem.
Dobra, idę tutaj. Podobała mi się ta miejscówka. Co jest?
Bez. I bez.
Well done, operators.
No i elegancko.
Keep fighting like that and this will be over in no time.
Dobra, ja ci dam digla, masz.
Tak?
Mam pięć siedem, jo. Ty, ale tu chyba teraz... Ty, a tu można gdzieś podejść? O, tu nie można.
Jakby blazik. Powodzi się.
A jak? O, jak magiki idą.
No.
O!
W smoku.
Stay focused. You're doing great.
O, nice.
Nie wiem, ale dziwnie się strzela. Na tym tiku.
No.
Nie, tam jest słabo.
No ja anti stoję. Ale chyba nie potrzebny.
O, przebił się jeden. Hmm. Ładny C P L tam gra ostatni.
Aha.
O!
You're doing us all proud.
A ty, w sumie na radarze widać, skąd się respią na start. Nie, nie zauważyłem tego wcześniej.
To ja też dopiero zauważę.
Ale chyba z tej strony nie idzie. I w smoku chyba? Tak.
Making progress, but they are not giving up yet.
O, ja się, dobra.
Dobra, robimy to. To słuchaj, teraz trzeba, teraz trzeba ich capnąć.
Start.
Patrzę na radar, gdzie się zrespią i rzucę mało tam. O.
Trzech, trzech tam po lewej. Jo.
Jest tu... Nie.
Już B S jeden z autkiem.
Tak. Dobrze.
O nie, spalił się jeden.
No to mniej punktów będzie, no ale nie jest. Przynajmniej misję zrobimy. Lewo i prawo.
Keep up the good work.
Dobra, idę tam gdzieś agro. O, z tej strony jest jeden. Magiki tu lecą.
No, o.
Great job. Time to do it again.
Elegancko.
Dobra.
Ile punktów?
Mam...
<laughs> dziewiętnaście koła.
<laughs> A, ale mamy minus trzy koła za te round, rounds failed.
No.
Ale mówiłem, tu nie chodzi o to, tu chodzi o punkty, wiesz. No i damage taken by the team, no to też nie można tracić H P.
No i akurencji też mogłoby się poprawić, bo można mieć, bo to jest pięć koła jakbyśmy sto procent mieli, no.
Mogłoby, mogło.
Ale nie da się na sześćdziesiąt cztery tika, to już tryhardy tylko tak robią. My gramy tylko gwiazdki.
Dokładnie, dokładnie.
No i dobra, pierwsza ten misja zrobiona, to teraz miała być dziewiąta i o ile pamiętam dziesiąta.
Na pompy chyba któreś.
A tak, to chyba dziewiąta jednak. Nie, to... A nie, ósma może? Tak, na ósma, dobra. Czyk. W ogóle ty, gramy Wingmana, skończyła się połówka sześć dwa, ja mówię, Nawrot, dziękuję ci za gierkę, dobrze było, miło było yy, i to tyle na ten odcinek, a on mówi, a to już koniec, no to dobra, no to... I nagle kurwa przerzuciło nas do Tero, nie? <laughs> Dzięki za meczek.
Już?
Ta, to jest Wingman.
Aha, bo to nie ma stron.
Nie ma, nie ma.
No dobra.
Zajebiście, Nawrot, dzięki ci za, za, za dzisiejszy odcinek.
Łatwiutko. <laughs> Dziękuję, Janusz.
A, świrowałem,
Serio.
A, dobra.
<laughs>
Reakcja?
o, ty cwaniaczku. No i się zaczął śmiać. No ja mówię, a, wkręcony.
Life sometimes gives us a bunch of lemons. That's the time you think about real friends. With them, any problem becomes nothing. Hellcase dot com. Open the cases with those for whom you are a friend, not an enemy.
O, tutero jesteśmy teraz. To ciekawie.
Uuu.
Znaczy wcześniej też Tero, tylko że w innym pomieszczeniu. Ta mapa jest ogólnie najgorsza, jaką stworzył chyba Valve.
Hope you're ready, operators.
To to jakiś office na fejku, tak?
No, no, ty w ogóle jak sobie wychylisz przez okno, to mgła jest i nie widzisz na jakąś tam odległość.
O.
Możesz sobie zobaczyć, bo to jest całkiem ciekawe. O, szybko.
O, dzień dobry.
Dobra, tylko one tapy, one tapy na punkty, tryhard.
Dobra. Jeszcze jeden chyba.
To ja mu kosę dam, schowaj się. A dziabniemy go razem.
Aha.
Ty mam, to się chyba nie liczy jako strzelanie, mam nadzieję, że to nie jest jako currency.
Nie, nie, teraz strzelbę. Którą chcesz?
Ty, yy, no nowe, nowe, nowa.
Na dwie mnie stać. X R lub Obrzyn. Dobra.
Nowa, dobra, bo na długi dystans daje radę.
Ja, ja Obrzyna sobie wezmę.
A no to ty idź tam, no.
Ja klatkę sobie zablokuję.
Ty no. Wszyscy chyba schodami idą do ciebie. A nie, jeden jest u mnie.
O, biało! I chłopki tu lecą z schodami.
Chyba jest jeszcze.
Jeden, no, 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 schodami.
Doing us all proud.
Dobra.
Jakoś z prawego fleszyka rzuca, pyk.
Tak, pamiętaj, że nie możemy dostać damage'u i ma one tapy być.
O!
O, Big Gasta.
Big Guns to chyba chyba... No, <laughs> no chyba idzie.
To chyba Big Boy idzie.
A, stąd też może iść, no.
Jeden. Oj.
Ty. O, słyszę Big Bena.
Chyba Polaczek jakiś.
Oj, niestety dostałem hita. Ale to jednego to. <laughs> Widzę go.
O, słychać, słychać go. Jakiś Polaczek masz?
Nie, <laughs> chyba idzie.
Oj.
Idę znowu tego.
Tędy?
<laughs> Chowam się, żeby nie dostać hita. <laughs> No.
No sody nie może wejść, taki szeroki.
To ja nie wiem, czy on idzie na schody.
To gdzieś naokoło poszedł, chyba tędy wejdzie. No, no, no. Albo nie? Nie, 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 to tędy idzie, tędy idzie.
User joined your channel.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale chciałem pozdrowić YouTube.
Po, pozdrowienie.
Pozdrowienia.
Pozdrowienia.
User left your channel.
Jeszcze mój luzik.
Oj, bramę mi roz...
Like you got the hang of it.
O kurde.
Zniszczyłeś mnie, tą osłonę miałem. No dobra, ale jest...
Polaczka trzeba kupić chyba.
No, no, mam.
Flesza wyrzucam na jednego dwóje.
Ten... O, ty, w respie się chyba u nas pojawili tu, czy od razu takie wyglądają te znaki?
Heavy Phoenix inbound.
A nie, biegną.
Może być potami.
Nie, nie, było przed nami, dziwne. O, idzie, <laughs> chyba jest Big Ben.
Ten z prawej idzie.
O!
Final boss. Dajcie się.
O, powodzenia mu życzę. Dobra, ile jeszcze? To jest sześć fragów, to jeszcze trochę jest.
Zielony.
Idzie już coś. Smoka nie wyrzuciłem?
Fleszyki rzucają.
O, chyba schodami dużo, wiesz?
O, wyszedł! Tu jakiś skaner zostaje. Dobra, chyba duży został.
Nie, nie, nie.
Keep up the good work.
Dobra, jeszcze jeden, tak?
Ostatni, no.
Dobra.
Czyń honoru.
Nie, nie, kasuj ich, Sobrzynka, ja tu ten. Pilnuję wejścia, którym jeszcze nikt nie wszedł. Nie można damage'u dostać. O, idzie.
Area secure.
O, dostałem hita.
Elegancko.
Come back home.
Dobra.
Ile punkcików zobaczymy?
No!
trzydzieści dwa, eee, elegancko.
O, no słuchaj, jak, zobacz jakie koresy, jakie heady.
No. Top of the top.
A jak?
Ale chcę sprawdzić teraz, chyba pierwsi, no.
Chyba pierwsze, co? I żadnych rund nie sfailowaliśmy.
No to jest top jeden.
No, no jest to jeden, u mnie też.
To się szanuje.
Klasa, klasa. No dobra, dobra, słuchaj, Hadesik, dziękuję ci bardzo za y, wspólny odcineczek, szybkie gierki. O, jak Hades przychodzi z, z E U Teamu, to wiadomo, że to szybko chodzi, te uspy to nawet nie ma, nie ma, nie martwcie się. E, dobra, uspów nie było, to podpucha, to te deale i tak dalej, to trzeba było poćwiczyć.
Uspów nie było. Tak, tak, tak.
Dobra, dziękuję ci bardzo i widzimy się w następnym odcinku, lajkujcie, su subujcie.
Dziękuję. Siemanko. <laughs>
Hadesa też. No i neuri.
Tak jest.